A ludzie się gimnastykują, co oni to muszą dla Boga zrobić, jak to oni nie muszą się zmienić. Ale kwestia zbawienia jest załatwiona na krzyżu. I to chodzi o twoją w ogóle personalną relację z Bogiem. Czy ty Go poznałeś, czy ty Go znasz, czy ty wiesz, co tam się wydarzyło? Dużo osób wie intelektualnie na temat Jezusa. Ale chodzi o to, żebyś ty całym sobą chciał Go poznać. Bo co, o co mi chodzi, kiedy mówię, musisz przyjść do Boga sercem? No bo co to w ogóle znaczy? Całym sobą tego zechcieć, gdziekolwiek jesteś. Nieważne czy w kościele, nieważne w jakim kościele. Musisz po prostu całym sobą zechcieć poznać Boga. Nie się gdzieś zapisywać. Całym sobą po prostu chcieć Go poznać. To, co się wydarzyło na krzyżu, że to załatwiło w ogóle sprawę twojego zbawienia. To o to tu chodzi, a nie o żadną religię, nie o żadne uczynki, nie o twoje zasługi, że ty myślisz, że jesteś moralny. Ludzie często się śmieją, a bo ona gada o tym Jezusie. I wiecie co? Ja to rozumiem. Bo ja też nie chciałam słuchać o Jezusie, bo myślałam, że jest religijny, bo myślałam, że każe mi się zmienić, bo myślałam, że chce mnie wpędzić w niewolę, ale przyszłam do Niego i poznałam Go jako prawdziwego Ojca, który nie chce dla swoich dzieci źle. I pytanie, co ty dzisiaj wybierasz? Czy chcesz żyć w religii, czy chcesz żyć w ogóle w potępieniu, mieć nadzieję na to, że może coś się zmieni w twoim życiu, czy chcesz wziąć w ogóle życie w swoje ręce i samemu coś zmienić?